Cześć, ja jestem Poligor i dzisiaj pokażę wam gameplay, czy gameplay, całą grę Geometry Dash World. Jest to najnowsza odsłona słynnej serii Geometry Dash. Twórcy jej nazywają się RobTop. Są w tej wersji tak zwane dwa światy, Dashlands oraz Toxic Factory. Pierwszy Dashlands posiada on 5 poziomów, tak samo jak Toxic Factory. Dzisiaj przejdziemy sobie całego Dashlandsa i na końcu dostaniecie bonus pewien. Nie zdradzę wam jaki. Jaki to się nie będę odzywał, puszczę wam sam przejście poziomu z muzyczką oczywiście tego. Okej, jesteśmy po pierwszym poziomie, teraz drugi jest Okej, poziom machina. Bardzo mi się to podobał, był bardzo fajny.
Jak widzicie, bardzo fajne. Sorry za tą reklamę, ale w tej grze to się zdarza praktycznie po każdym poziomie. Ach, poziom machina. Mi się bardzo podobało zgranie koloru czarnego z muzyką. Następny poziom Years. Kolejny poziom, fajny, też mi się podoba. I ostatni Port Lines. Taka jest mapa. Fajny poziom. A teraz, jak dotrwaliście do końca, bonus. Chciałem wam pokazać buga na levelu, na drugiej mapie toksycznej fabryce. To jest ostatni level Monster Death Zone. Ok, włączymy i popatrzcie. Ok, pewnie niektórzy zadają sobie pytanie, jak ja to zrobiłem, co on zrobił. Otóż tak, jak widzieliście, bug zaczął się na tych niebieskich przyciskach, ja to nazywam, to nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Trzeba na tym trzymać na ekranie, żeby nasza postać skakała. Wtedy przed przyciskiem żółtym, który wybija nas średnio, Do portalu do strzałki. Przeskakujemy go i tworzy nam się bug. Normalnie to nie powinno się tam skakać, ale bug właśnie polega na tym, żeby tam trzymać nasz palec na ekranie. I myślę, że Wam się spodobało. Kolejny fail, kolejna reklama. No i mówię, myślę, że Wam się spodobało. Jeszcze chciałbym Wam pokazać pewne, jak tutaj zdobyć kolorki. To pierwsze, to tutaj trzeba kliknąć na free level. Dostaje się taki kolor niebieski. To był ten, tak, ten. Potem trzeba wejść w opcję, kliknąć rate. No, wyłączyłem internet. Trzeba kliknąć rate i powrócić do gry. Powrócić do gry trzeba. O Jezus Maria. Dobra, nieważne. I powrócić do gry trzeba i wtedy dostaniemy kolor.
Ikonkę.
Nie, nie kolor, ikonkę, przepraszam. No i to na dzisiaj byłoby, myślę, że tyle. 5 łapek w górę. Kolejny odcinek od razu, jak zobaczę. No i lajkujcie, komentujcie, subujcie, mówcie, co myślicie o mnie. No, cześć.